Na tę wiadomość czekało wiele osób. W 2024 roku poszerzamy dostęp do wygodnego rozliczenia podatku dochodowego dla prawie 4 milionów podatników. Zapraszamy do usługi Twój e-PIT osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą i działy specjalne produkcji rolnej. Jesteś w tej grupie? Przy rozliczeniu za 2023 rok będziesz mógł samodzielnie złożyć deklarację w usłudze Twój e-PIT. Zadbaliśmy, byś się w tym nie pogubił. Pomoże Ci kreator rozliczenia. Dzięki prostym pytaniom i czytelnym objaśnieniom uzupełnisz swoje zeznanie krok po kroku. W usłudze Twój e-PIT wybierzesz formularz w zależności od tego, w jaki sposób się rozliczasz. PIT 36 przy rozliczeniu na zasadach ogólnych, PIT 36L dla podatku liniowego i PIT 28 przy ryczałcie. Do wszystkich zeznań będą tu już wprowadzone dane, którymi dysponuje Krajowa Administracja Skarbowa. To m.in. dane o wpłatach na poczet zaliczek podatku i ryczałtu, numer rachunku do zwrotu nadpłaty i numer organizacji pożytku publicznego mającej otrzymać 1,5% podatku. W formularzu PIT-36 znajdą się dane o ulgach i odliczeniach wynikających z informacji od płatników. Będziesz musiał pamiętać, by uzupełnić dane dotyczące przychodów, pozostałych ulg i odliczeń. Dodatkowo w PIT-36 i PIT-36L wprowadzisz koszty uzyskania przychodów, a w PIT-28 należny ryczałt. O załączniki nie będziesz musiał się martwić. Wprowadzisz dane, a usługa przygotuje załączniki i dołączy je do zeznania automatycznie. A dla wszystkich starych i nowych użytkowników Twojego e-PIT-a postaraliśmy się o jeszcze bardziej intuicyjne poruszanie się w naszej usłudze. Jeżeli z Twojego zeznania będzie wynikała nadpłata, to przypomnimy Ci, żebyś sprawdził, czy numer rachunku do zwrotu nadpłaty jest aktualny. Twój e-PIT będzie czekał na Ciebie od 15 lutego w e-Urzędzie Skarbowym na podatki.gov.pl.